Dzień dobry. Jesteśmy ciekawi, jakie rozwiązania wybierają teraz właściciele firm w zakresie wyposażenia i zarządzania informatycznym stanowiskiem pracy. By odpowiedzieć na te pytania, zaprosiliśmy naszych klientów do firmowego salonu Orange. W naszym salonie gościmy pana Tomasza. Dzień dobry panu.
Dzień dobry.
Proszę powiedzieć, jakie usługi Orange wybrał pan dla własnej firmy? Może się pan z nami podzielić tymi informacjami?
Mhm. Moja firma zajmuje się pozycjonowaniem i optymalizacją stron internetowych. Potrzebuję sprzętu komputerowego z oprogramowaniem. Aby rozwijać swoją firmę, potrzebowałem stworzyć nowe stanowiska komputerowe. Na taką inwestycję mnie obecnie nie stać, ale dzięki usłudze I T dla firm było to możliwe, bo za sprzęt płacę comiesięczny abonament. Wychodzi na to, że Orange umożliwił mi rozwój biznesu. Mam teraz nowych pracowników, którzy pozyskują i realizują wiele zleceń. Udało się, więcej zarabiam i sporo gotówki zostało w kieszeni.
Hmm. I T dla firm to nie tylko sprzęt, to cały wachlarz usług. Z jakich jeszcze pan korzysta?
Tak, to prawda. Dla mnie jako właściciela firmy ogromne znaczenie ma bezpieczeństwo. Dzięki Orange wraz ze sprzętem i oprogramowaniem otrzymuję wsparcie informatyczne. Moi pracownicy mogą zawsze zadzwonić na bezpłatną infolinię i szybko uzyskać fachową pomoc. Już nie muszę się martwić o to, że informatyk jest niedostępny, a trzeba usunąć problem. To duża oszczędność czasu. Również, również ważne jest dla mnie bezpieczeństwo firmowych danych, a dzięki funkcjonalności Backup Online mogę umieszczać firmowe pliki na wirtualnym serwerze i chronić je przed zagrożeniami takimi jak awaria dysku, wirusy czy kradzież komputera. Sam sprzęt informatyczny od Orange jest również ubezpieczony, tak więc nie muszę się martwić o uszkodzenia spowodowane pożarem, powodzią lub choćby przypadkowym rozlaniem kawy.
A jak ocenia pan sprzęt komputerowy dostępny w usłudze I T dla firm?
Hmm, Orange oferuje bardzo dobry sprzęt komputerowy najlepszych marek, a dzięki różnym pakietom każdy może wybrać urządzenie, które najlepiej odpowiada jego potrzebom.
Czyli I T dla firm to nie tylko komputery.
Dla mnie to przede wszystkim kompleksowa usługa. Komputery, wsparcie informatyczne, backup i ubezpieczenie w pakiecie. To najlepsze rozwiązanie dla mojej firmy.